Witamy serdecznie. No Jurek, ty będziesz ten pojedynek obserwował z dużym napięciem. Nie ukrywałeś, nie ukrywałeś wiele razy sympatii dla Marcina Najmana.
Z biciem serca nie ukrywam.
Ja też podzielam tę sympatię. Troszeczkę się różnię do siebie w stosunku, w ocenie jego umiejętności, no ale też trzymam kciuki, żeby wygrał.
W opiniach.
No, wspominaliśmy, no, ten Węgier, Słowak, z którym ma walczyć Marcin, no powiedzmy szczerze, no jest to zawodnik, no popatrzmy, czterdzieści jeden lat, sto osiemdziesiąt tylko centymetrów wzrostu, no i bilans, pięć wygranych, czterdzieści pięć przegranych, w tym trzydzieści pięć przez nokaut, pięć remisów, no nie jest to orzeł boksu.
Bardzo trudny pojedynek, jaki Marcin stoczył z Wawrzykiem i ta długa przerwa. Ja myślę, że to jest dobry wybór takiego przeciwnika. To jest trudny przeciwnik i można się spodziewać tutaj też jakiegoś zaskoczenia z jego strony. On wie o tym, że Marcin przegrał ostatnią walkę i prawdopodobnie będzie chciał z nim też szybko wygrać, bo ja nie spodziewam się, żeby on liczył na dłuższy czas. O cztery rundy to jest za długo dla niego, bo on ma już czterdzieści jeden lat i jest to silny, solidny zawodnik. Myślę, że to jest poważna próba dla Marcina, chociaż nie wszystkie walki, nie wszystkie te rekordy odzwierciedlają niebezpieczeństwo. Tu jest zagrożenie ze strony przeciwnika i uważam, że Marcin musi uważać na początku tej walki, żeby nie dać się zaskoczyć i życzę mu bardzo serdecznie, bo też podziwiam i zgadzam się z tym, że jest to jego pasja i będę mu kibicował, do kiedy będzie boksował.
dwadzieścia dziewięć lat, sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, no i szesnaście pojedynków, dwanaście wygranych, dziewięć przez nokaut, cztery przegrane. No dosyć długo już Marcin Najman jest na zawodowych ringach, zaczął w dwa tysiące pierwszym roku, ale potem były dwa lata przerwy. Przypominamy, Najman walczy po raz pierwszy od przegranej z Andrzejem Wawrzykiem. Tutaj właśnie w katowickim Spodku przez T K O w drugiej rundzie. Jurek, troszeczkę widzę chyba tam na lewym barku Marcina Najmana jakaś taka znajoma sylwetka, rysunek, proszę Państwa, Jerzego, tatuaż Jerzego Kuleja, który z bijącym sercem będzie oglądał dzisiaj ten pojedynek, bo nie ukrywa, że szczególnie lubi Marcina Najmana.
Marcin Najman kontra Anton Laszczek. Cztery rundy, waga ciężka. O, teraz widać, proszę Państwa, ten tatuaż Jerzego Kuleja na lewym ramieniu Marcina Najmana. Jerzy Kulej jest dla niego wielkim autorytetem, wspiera go też, czasami prowadzi z nim treningi w białych spodenkach Marcin Najman, w niebieskich Anton Laszczek.
No, zaczął Marcin lewym prostym. No i tak jak się spodziewałem, ostry początek. Laszczek pamięta, że Marcin przegrał przed czasem. Ma go w narożniku. Dobry lewy prosty Marcina. Troszkę częściej powinien tym lewym prostym atakować.
No teraz trafił prawym prostym Najman.
I lewy prosty, tak, dwa lewe proste. To obiecywał Marcin, że takim właśnie tym abecadłem bokserskim zacznie ten pojedynek. I znowu dwa lewe proste.
No szybki jest dosyć ten lewy prosty Najmana.
Ale mało jest tych ciosów.
Za mało, za mało jednak takich ciosów.
Miało być trochę więcej. Uff, teraz potworny lewy sierpowy, ale nieprzygotowany. Powinien zrobić pierwszy zwód lewym prostym, żeby zaatakować lewym sierpowym. Dobra obrona. Podpowiadają tutaj koledzy i przyjaciele, żeby było więcej lewych prostych.
Tu właśnie akcja, która była bardzo niebezpieczna. Lewy prosty i prawy sierpowy. Marcin opuszcza lewą rękę, jak przeciwnik atakuje prawym. Teraz lewy sierpowy i lewy w tułów.
No, wyrównana runda, chyba z nieznaczną przewagą jednak Marcina Najmana.
No, początek rundy, tych kilka lewych prostych doszło. Dobry ten lewy w tułów. Zobaczymy.
Przydałoby się więcej tych lewych prostych, zwłaszcza widzieliśmy kilka razy takie podwójne lewe proste, szybkie, dochodziły do celu. Szkoda, że nie ma ich więcej.
No to jest y, y, na, recepta na ten pojedynek. Właśnie lewy prosty i po lewym prawy. To jest to abecadło, które może doprowadzić do zwycięstwa, bo przeciwnik, tak jak mówiłem, pamięta pojedynek Marcina z Wawrzykiem. O właśnie, to był ten sam błąd Marcin popełnił, co w walce z Wawrzykiem. Na atak lewym prostym przeciwnika odchyla się, opuszczając lewą rękę. I tu właśnie o, a teraz lewy sierpowy też dochodzi, bo garda była troszeczkę za nisko.
O, Jerzy Kulej wychwytuje wszystkie błędy Marcina Najmana, informuje go zresztą także podczas treningu, które prowadzi, no, ten z opuszczaniem i odchyleniem się przy atakach prawą, no to jest rzeczywiście kardynalne.
Tak, i to jest w ogóle bardzo niebezpieczne, bo każdy może z tego skorzystać, jak jest luka, to trafia, to jest waga ciężka. No ale zobaczmy, jak to się będzie dalej. Proszę, lewy prosty powinien być doskok, nie było tego doskoku, a na treningach ten doskok Marcin już robi dobrze, a w ringu jednak jest troszeczkę trudniej. I znowu atak. Oj, teraz głową.
Obok naszych stanowisk komentatorskich jest Krzysztof Diablo Włodarczyk. On walczył z Laszczekiem, wygrał z nim w trzeciej rundzie. Także widać zresztą po warunkach fizycznych, Marcin Najman to typowy bokser wagi ciężkiej.
A
Laszczek, no to jest waga półciężka, junior ciężka.
dyskutuje niepotrzebnie, bo pan sędzia widzi, widzi ten błąd i teraz też wejście pod lewy prosty zbyt niebezpiecznie opuszczoną głową. No zobaczymy, czy tak, doskok, lewy prosty i prawy sierpowy, ale od razu po tym jest odskok, tak, i odskakuje.
Niepotrzebnie ucieczka, ucieczka do narożnika, gdzie się sam ustawia, zamiast kontynuować atak.
No już było, no brakuje tego lewego prostego w tej rundzie.
Oj. Poślizgnął się Marcin, no i ta przerwa jednak ma wpływ. Marcin jest zdenerwowany.
Sensowne uwagi z narożnika, dwa lewe proste i prawy. No, w pierwszej rundzie kilka razy takie akcje się powiodły.
To zrobił i wchodziło, także powinien to powtarzać.
Tak.
Zwód tułowiem i szybki lewy powinien być. O właśnie, znowu, no może teraz. Teraz klincz. I jeszcze właśnie pół minuty atak. Klinczuje Marcin, trzyma. Nie chce walki w półdystansie, a szkoda, bo bardzo mocne ciosy potrafi zadawać w półdystansie. Uważać z głową, mówi sędzia, bo jest niebezpiecznie. I brakło tego lewego prostego w tej rundzie.
No i jak to widziałeś?
No więc remisowa ta runda też moim zdaniem. Zobaczymy, bo to jeszcze dwie rundy, czy będzie częściej ten lewy prosty i to, co tu koledzy podpowiadali Marcinowi. Dwa lewe prawe, jeżeli zastosuje taką akcję, to niewykluczone, że może wygrać nawet przed czasem.
Za nami półmetek walki. Wszystko jeszcze możliwe. Pierwsza runda raczej dla Najmana, ta wyrównana. Kto wie, czy sędziowie nie dali tego starcia Laszczykowi. No zbyt pasywnie walczył Najman.
Przytrzymywał w narożnikach w takich sytuacjach, kiedy powinien w półdystans wykorzystać, to przytrzymał. No ale zobaczymy.
Nie kontynuował natarcia, no po udanym ciosie sam wycofywał się zamiast pójść za ciosem po prostu.
Połowa. No zobaczymy. Trzecia runda. I kto zacznie? Zaczął znowu Marcin lewym prostym, ale Laszczek klinczuje.
O, bardzo mocne, dwa lewe sierpowe i liczony jest Laszczek. No rzeczywiście to były bardzo mocne uderzenia.
To są ciosy, które bardzo często powtarza na treningach i wydawać by się mogło, że powinien o tym zapamię- to zapamiętać, a jednak robi to bardzo rzadko.
Okay, okay.
Teraz Laszczek ratuje się klinczem, trzyma, bo wie, że to i kolejny lewy w tułów.
No to już chyba będzie po walce. Krzywi się z bólu Laszczek. Rzeczywiście te lewe sierpowe tu były bardzo mocne. Chce jeszcze kontynuować pojedynek, ale chyba Marcin już dokończy robotę. Wie, co rywala boli, gdzie boli, po jakich ciosach.
I tylko zaatakować. Bezpośredni prawy i lewy w tułów. O, albo po tym lewym jeszcze prawy sierpowy. No, przetrzymał ten huraganowy atak Najmana Laszczek. Czy wystarczy sił, żeby dokończyć jeszcze pół rundy?
Tak jest, te lewe sierpowe pod prawy łokieć powinny zapewnić zwycięstwo Najmanowi.
I znowu powinien zaatakować prawy i lewy tułów, tak jest. Mówi, że nie, ale sędzia widział, że to było po ciosie. No silne są te ciosy, tak, ale, ale mimo łokcia jednak poszedł na deski.
Przez łokieć, przez łokieć.
Zobaczymy, czy wykorzysta to Marcin.
No, trzy knockdowny w tej rundzie, jeszcze minuta do końca. Jeżeli będzie następny, to już chyba sędzia przerwie ten pojedynek.
Lewy prosty. Teraz powinien Marcin zadać prawy sierpowy i lewym właśnie zakończyć. To by odwróciło uwagę Laszczyka. Ten prawy sierpowy na pewno by jest potężne ciosy, ale wyłapuje je Laszczyk na rękawice. No tu doświadczenie, jego rutyna pomagają mu, żeby przetrwać do końca tej rundy. Końcówka, ostatnie dziesięć sekund. I lewy prosty, o właśnie, i lewy prosty. I przytrzymać.
No i ta runda dziesięć do sześciu dla Marcina Najmana.
Została ta.
No już chyba zapewnił sobie zwycięstwo. Widać, że rozluźnił się. Na początku był bardzo usztywniony. Popatrzmy, lewy sierpowy, jeszcze jeden. I to był ten pierwszy knockdown. Drugi przez łokieć.
No silne są to ciosy rzeczywiście, żeby tylko jeszcze umiał z tej siły skorzystać, żeby celniej trafić. A są takie akcje, po których można było właśnie prawy i po tym prawym zakończyć lewym w tułów. Tu zrobił przerwę, opuścił jedno tempo i już przeciwnik zdążył się zasłonić.
Runda czwarta, ostatnia. No i czwarte, ostatnie starcie. Marcin Najman zdecydowanie prowadzi na punkty. Raczej tej walki już nie przegra. No zobaczymy tylko, czy wygra na punkty, czy przed czasem.
No i znowu ładny lewy prosty. No teraz, no miło, że to czterdziestolatek i jest w natarciu. Teraz zaatakował głową. Tak, no tutaj jest fachowiec w ringu, nie da się nabrać na takie sztuczki. I lewy prosty. Na środek ringu podpowiadają sekundanci. Odbił się od lin Marcin nieprawidłowo. Nie wolno tego robić, no ale sędzia nie zwrócił uwagi na to. I brakuje lewego prostego. Teraz lewy sierpowy po odbiciu.
Za dużo wody w narożniku Najmana. Obaj się pośliznęli, przewrócił się Laszczek.
Ale akcja była dość ładna. Lewy prosty zbity i lewy sierpowy. Szkoda, że ta woda przeszkodziła na kontynuowanie tej akcji.
A na razie to starcie przegrywa Najman. Przeszedł do obrony.
Defensywy.
Wie, że wygrywa pojedynek na punkty. No ale na razie tę rundę oddaje przeciwnikowi.
No i znowu zaczyna Laszczek tym prawym sierpowym. Przypomniał sobie, że ten cios może mu przynieść przewagę w tej rundzie. I podpowiadają sekundanci. Lewy prosty, o właśnie.
A jeżeli dobrze przygotuje ten lewy prosty, to on nawet jest poprawny, szybki.
Lewy sierpowy. No ale zapomniał również o tym prawym swoim sierpowym i o lewym w tułów.
Tak, to jest przecież ta broń, która zapewniła mu zwycięstwo, no bo wygra ten pojedynek Najman.
I pół minuty, jeszcze dwadzieścia sekund. Teraz już Laszczek atakuje tułowiem, pół minuty podpowiadają, a to przecież już tylko
No, opadły spodenki, tak.
pękły spodenki. Jeszcze jeden lewy w tułów na koniec i zakończenie pojedynku.
Wygrał na pewno Marcin Najman, to nie ulega wątpliwości. Oto trzecie starcie przesądziło o całej walce. Wtedy Najman posiadał zdecydowaną przewagę. No. Rozstrzygnęły pojedynek lewe sierpowe w tułów.
Pod prawy łokieć.
Proszę Państwa, była to kategoria ciężka. Cztery rundy.
A więc trzynaste zwycięstwo Marcina Najmana nie ulega wątpliwości przy czterech porażkach.
Zmierzyli się w tym pojedynku Anton Leszczek ze Słowacji i nasz Marcin El Testosteron Najman za chwileczkę.
No, w kwietniu ubiegłego roku przegrał tutaj z Andrzejem Wawrzykiem.
Ogłoszę Państwu werdykt
Dzisiaj wygrywa, proszę, potężny lewy sierpowy.
sędziów.
Ładna akcja Najmana.
Przed nami jeszcze trzy pojedynki i za chwileczkę pojedynek no bardzo ciekawy.
Tak odchodząc trzepnął.
Bo zmierzy się, proszę Państwa, młodość, doświadczenie, kategoria ciężka o tytuł mistrza Polski.
No, widać, że po tych lewych sierpowych krzywił się Laszczek.
Czemu nie kontynuował, prawda?
Proszę Państwa, pojedynek Andrzeja Wawrzyka z Tomkiem Bykiem Bowinem, ale to za chwilę, teraz werdykt.
Przecież to jest tak widoczne, te ciosy, i widział efekty tego ciosu i nie kontynuował tej akcji. Przecież to doprowadziłoby do tego, że w czwartej rundzie mógłby ten pojedynek zakończyć przed czasem.
Proszę Państwa, w tym pojedynku w kategorii ciężkiej zmierzyli się Anton Leszczek ze Słowacji i Marcin El. Testosteron Najman. Jednogłośnie na punkty zwycięża Marcin El. Testosteron Najman.
Trzynaste zwycięstwo Marcina Najmana przy czterech przegranych.
By unanimous decision, the winner is Marcin El Testosteron.